Hejka kochani, witajcie w jedenastym vlogmasie na kanale Pig's Dreams. Świnki dzisiaj rano dostały tylko y, kilka y, kawałków ogórków, a teraz dam im jeszcze ziółka i posprzątam klatkę. Wraz z wymienieniem, z wymienieniem kuwety i daniem sianka. Okej, więc ja teraz wypuszczę świnki i im posprzątam. Wczoraj to wszystko gryzły, bo wczoraj też je wieczorem wpuszczałam. Proszę. I idę teraz jeszcze zamknąć drzwi.
W ogóle zobaczcie, co robi Mela. Ja przed chwilą prawie się wywaliłam, bo się trzymałam fotela i zawieszałam paśnik w klatce. I myślałam, że się serio wywalę do tej klatki. A Mela oczywiście zadowolona, je sobie siano w, w sianie. Chodź, wychodź. Wychodź, ej, Bobas. E, nie będziesz tu jadła. Za chwilę się tu sikasz jeszcze i co będzie? Będzie niedobre siano. Idź. Wyłaź. Wyłaź. Ojej. Wypadł. Nie wchodź tu. Zamykamy. I idziemy otwierać kalendarze. Więc przed Wami pierwszy kalendarz i jedenastka jest o tutaj. Otwórzmy ją i zobaczmy, co będzie w środku. A w środku mamy Hanutę Minis. Mega. Dobra, lecimy do, kalenda- do kalendarza spa. O matko! Czekajcie chwilę. Tosia! Nie wiem, czy wy to słyszeliście, ale Tosia wybiegła z kuwety i wszystko się rozspało. Dobra, otwieramy kalendarz spa, żeby nikt go tutaj nie uszkodzić, tak jak zawsze. I jedenastka. Jedenastka jest o tutaj. O matko, coś bardzo, ale to bardzo podłużnego. Co to jest? Nawet to się ciężko otwiera. I czekajcie, ja chyba pójdę po ten przyrząd, bo serio tego nie umiem otworzyć. Dobra, jedenastka jest tutaj, tak jak już wam wcześniej mówiłam. Co to ma być? Ja się boję. Czemu się tego nie da otworzyć? <laughs> Ja to za chwilę uszkodzę. Przecież. O nie. O nie, podar- podarłam to, a miało być tak estetycznie. Co to jest? Dobra, to okienko będzie bardzo nieładnie otwarte.
Ale po prostu się inaczej nie da. Co to jest? Matko. <clears throat> um. <clears throat> Jest taśma jeszcze. Co to jest? Ej, o co chodzi? <clears throat> Jeszcze się tego wyjąć nie da. Okej. Możecie napisać, co to jest. To jest jakiś przyrząd. Ale do czego on służy, to już nie wiadomo. O, zobaczcie, tutaj mamy do otwierania. To będzie do otwierania kalendarzy, co wy na to? Ale naprawdę, do czego to służy? <laughs> Napiszcie koniecznie. Lecimy do kalendarza Balea. I ostatni kalendarz na dziś jest tutaj jedenastka. I właśnie zastanawiam się, czy czasem nie otworzyć tym przyrządem. <laughs> To znaczy, no nie wiem, do czego to jest. Musicie w sumie napisać. Ale chyba otworzę normalnie palcami, więc... I tutaj, zobaczcie, mamy y, dwa w jednym. Jest tutaj żel do kąpieli plus, y, aha, plus y, żel do zmywania y, makijażu. Ej, fajne to, no fajne, dwa w jednym. A to jest takie jakby malutkie. Pokażę wam, porównam, porównam wam do innych rzeczy po prostu. Więc takie szybciutkie porównanie. Tutaj był wczoraj prawdopodobnie ten kremik do rąk i do paznokci prawdopodobnie. Potem sobie coś, coś tłumaczył, próbowałam wpisywać. Coś jakieś tam paznokcie wyszły, nie wiem. Yy, balsam do paznokci mi wyszedł, dobra. Ale tutaj mamy ten dzisiejszy produkt i zobaczcie, z, tej, z tego samego kalendarza tu był ten, yy, to masło do ciała i no to są po prostu takie mniejsze opakowania, ale też fajnie. I fajnie też, że mamy tutaj dwa w jednym. No i co? I to wszystko chyba z kalendarzy, więc lecimy do świń. A dzisiaj w kalendarzu znalazły się o te rzeczy. Było, był tutaj y, dwa w jednym y, żel pod prysznic y, i żel do zmywania makijażu. Mm, była Hanuta mini i był jakiś przyrząd i dalej nie wiem, do czego on służy. Za chwilę sobie sprawdzę w internecie po prostu, bo jeszcze nigdy nie miałam z takiej styczności, więc... Więc co, lecimy do świnek i pokażę wam, jak pięknie jest posprzątane. Ogólnie wczoraj zaczęłam układać te puzzle. Są to puzzle z Harry'ego Pottera. Nie pokażę wam teraz tej opakowania, ponieważ y, no, w tym są też y, jakby środki. Tutaj już mam troszeczkę z ramek ułożone, tutaj są środki i... Środki, ja to nazywam środki, po prostu te puzzle, które są w środku, no, czyli środki. Um, e, i, i, i. A, o, jakby się ktoś pytał, to y, tych puzli jest tysiąc. Więc co, lecimy do świnek. Świnki już się chyba zanudziły bieganiem. Ja już im dałam śniadanka wcześniej, do, yy, ziółek oczywiście, bo wtedy jak wam powiedziałam, że jeszcze nie dostały ziółek, tylko dostały ogórki, to mi się pomyliło po prostu, bo dzisiaj już dostały śniadanie, dostały owies, um, Owies, yy, coś jeszcze, nie pamiętam, powiem wam. Więc co, my się już będziemy powoli z wami żegnać. Jest tutaj bardzo ładnie posprzątane. Już świnki zamknę, bo za około za y, czterdzieści minut mam lekcję, więc... Ale one już i tak raczej chyba nie będą chciały wychodzić, bo już sobie usiadły do klatki. Tylko tu jakaś kupa. W ogóle pokażę wam y, wczorajsze wielkie pranie, które y, zaczęłam robić. Znaczy, które już skończyłam wczoraj. Y, robiłam tak około chyba, no tak wieczorem robiłam to pranie około dziewiętnastej. A, i co? Jest ładnie posprzątane. Na szczęście. W ogóle właśnie, wczoraj byłam na zakupach yy, i kupiłam właśnie ten pelet. Tutaj go macie. I kupiłam jeszcze jedzenie dla kota i kupiłam taką malutką miseczkę. Ona jest na granulat, ona jest z chomikiem. Szkoda, że nie było właśnie ze świnką morską. Była ze świnką morską, tylko taka większa. Ja chciałam właśnie taką malutką. Tu mamy miseczkę właśnie, którą kiedyś kupiłam w Teddym. I ona jest, pokażę wam tak szybko, ona jest właśnie w takiej marchewki i ona jest po prostu na mokry pokarm, czyli na jakieś warzywa, owoce. A ta miseczka jest na granulat, a te dwie są na ziółka po prostu świnek. I wczoraj jeszcze byłam też w sklepie z mamą i kupiliśmy, kupiłam w ogóle dwie natki pietruszki, żeby świnki miały co jeść. <clears throat> I kupiłam im chyba, na pewno im kupiłam dwa ogórki i kilka marchewek, więc będzie wyżerka. One się już tutaj cieszą. Wczoraj jadły właśnie jeszcze y, liście rzodkiewki, bo też kupiliśmy rzodkiewkę. I jadły wczoraj liście rzodkiewki i dałam im też troszeczkę właśnie tej natki pietruszki. Więc ogólnie wczoraj miały totalną wyżerkę. Ym, I w ogóle kiedyś będę znowu w Pepco, to muszę kupić te podkłady, bo one są bardzo fajne, ale się szybko u, u nas kończą. W takim jednym paku jest chyba, nie powiem wam, nie chcę was mylić, więc ileś tam jest po prostu tych podkładów. Jeszcze w ogóle miałam dzisiaj te, mis te miski myć, te dwie z tymi świnkami standardowe, ale już mi się nie chciało. Więc, więc co, ja już będę się z wami żegnać. Jeśli wam się oczywiście vlogmas spodobał, możecie zostawić na dole łapkę w górę. I do zobaczenia jutro we, w dwunastym vlogmasie. Pa, pa!